Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Kochani moi, to już 9. tydzień. Dzisiaj pierwszy piątek miesiąca. Już właśnie w połowie drogi Wielkiego Postu, można powiedzieć, zaczynam Warszawę błogosławić. Dzisiaj sprzed Pałacu Prezydenckiego wyruszam tymi przedmieściami tutaj, ale przede wszystkim tą główną ulicą tu Warszawy, aby błogosławić to tutaj właśnie, na tym miejscu przecież tylu było ludzi, gdy zginęli w katastrofie smoleńskiej, modlili się tutaj, zapalali świece. Ja też tu byłem. Dlatego szczególne to miejsce dla mnie, bo wielu z was wie, że przyjaźniłem się wtedy, przeżywałem bardzo, bo zginęli moi przyjaciele w tej katastrofie smoleńskiej, Władysław Stasiak, szef gabinetu prezydenta Lecha Kaczyńskiego, Sławomir Skrzypek, szef Narodowego Banku Polskiego. Często do mnie przyjeżdżali do Rzymu i kiedy zginęli, w tamten wieczór, kiedy przywieziono trumny Władysława Stasiaka, pracowników Pałacu Prezydenckiego, w kaplicy na dole, tu prezydenckiej, miałem tę łaskę przewodniczyć mszy świętej. I to właśnie ja tak chciał, Władysław Stasiak, koncelebrowali ze mną kapłani. I dzisiaj jak idę, wspominam to i modlę się za nimi i proszę, pamiętajmy o tej modlitwie. Błogosławię Warszawę. Pewnie jeszcze w różnych innych dniach przechodzę od Starego Miasta dzisiaj aż do Kościoła Świętego Krzyża. I dalej, dalej. I prosimy, Panie Jezu, przyjdź nam z pomocą. Uczyń, Jezu, cud, aby ta pandemia odeszła, abyśmy byli dla siebie więcej braćmi, abyśmy umieli sobie nawzajem przebaczać. I tak przepraszam w tym miejscu zwłaszcza, bo przecież tyle było bluźnierstw. Już idąc tutaj też ktoś powiedział brzydkie słowo do mnie, żebym się wynosił, ale to diabeł mówi. My idźmy z Jezusem i błogosławmy każdemu. Niech błogosławi Pan Jezus, pierwszy piątek. Właśnie. A on jak ma na imię? Piotruś, błogosławimy Piotrusia i mamusię. Panie Jezus, was chroni, opiekowny w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Trzymajcie się.
Słucham, o co chodzi?
Katolik, katolik, masz Matkę Bożą.
O co?
Niech cię błogosławi Ojciec i Syn i Duch Święty. Dobrze?
Dobra, dziękuję.
Niech cię umocni Maryja. Jesteś katolikiem?
Nie jestem.
A skąd?
Znaczy ja się w Warszawie urodziłem, tata z Ugandy jest.
A, o, tata z Ugandy, no widzisz, no tak jeszcze ciemną masz czapkę, no i widzisz, może się No, ale niech ona cię chroni od tej pandemii.
No pewnie.
A w Ugandzie jaka sytuacja obecna?
Pewnej nocy łzy z oczu mych otarł dłonią swą Jezus i powiedział mi: nie martw się, jam przy boku jest Twym. Potem spojrzał na grzeszny świat, pogrążony w ciemności, i zwracając się do mnie, pełen smutku tak rzekł: powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich.
Niech Pan błogosławi, chroni od tej pandemii. Zatrzymaj się na chwilę. Pan Jezus błogosławi Was, chroni od wszystkiego zła. Niech Pan Jezus cię błogosławi, Ojciec, Syn i Duch Święty. Nie chce Pan? Ja nie biorę pieniędzy. To nie jest za pieniądze. A wierzy Pan? No, to tak. To się nauczyliśmy, że księża tylko biorą, tak? <laughs>
Gdy na wzgórzu Golgoty za nich życie oddałem, to umarłem za wszystkich, aby każdy mógł żyć. Nie zapomnę tej chwili, gdy mnie spotkał mój Jezus. Wtedy byłem jak ślepy, On przywrócił mi wzrok. Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę.
Nie biorę pieniędzy. A ja говорю по-русски. Daj.
Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich. Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich.
Błogosławieństwa.
Nie, ja jestem prawosławna.
A to dobre, że prawosławna. Znasz, bo to jest Matka Boża. Spotkaj.
Sobie ją chronić, jeżeli śmierci świętego Charbela. Tam jest moja strona i sobie przeczytajcie o tym świętym i przyjedźcie do mnie pozdrawiam.
Przyda nam się naprawdę. A chętnie.
Tam jest na drugiej stronie, zobaczcie.
A, tutaj?
On uzdrawił. Ale jak zaczniecie pielęgniarki, poczytacie o nim, to ja historię tego świętego świętego
No.
Dobra?
Ja właśnie wyszłam. Byłam na rozmowie o pracy i modliłam, żeby poszło dobrze.
I jak poszło?
A mam nadzieję, że poszło dobrze, ale dopiero potem.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Panu Boga. Święty w tym trudnym czasie, ja taki święty Charbel, bo ja wybudowałem pustelnię koło Radomia, czy jeszcze kiedy z rodziną, tyle jest moja strona, widzę, błogosławię ulicę miast Polski, już 9. piątek, zacząłem od Lublina, bo oprócz tego, że nauka swoje, ale jak nam Pan Jezus nie przyjdzie z pomocą, to nie wyjdziemy z tego wszystkiego. Co robicie panowie? Gdzie jedziecie?
Pogrzeb mamy.
Tak, wasze z rodziny kogoś?
Nie, zakaz pochówek.
Przepraszam, no co wy robicie teraz, kurwa, nie?
Prawda. Szczęść Boże.
Gdy na wzgórzu Golgoty za nich życie oddałem, to umarłem za wszystkich, aby każdy mógł żyć.
Cała rodzina wesprzyj świętego Charbela, poczytasz sobie jak najlepiej zdrowie, daj są wam. Święty, niech chroni was w tej pandemii. Warszawiacy, tak?
No tak.
Trochę.
Trochę.
Dobrze.
Dziękujemy.
Nie zapomnę tej chwili, gdy mnie spotkał mój Jezus. Wtedy byłem jak ślepy, On przywrócił mi wzrok.
Boże, Tobie powierzam pogubionych, tych, którzy pomylili drogi, zabłądzili. Poprowadź ich, modlę się za nich.
Niewierzące, ale pani jesteś w ojca Charbela. No, a skąd jesteś z Warszawy? To nic. A proszę. A poczytaj może, jak jej poczytasz, to się tutaj Święty Charbel, no nie bój, nie bój się.
Poczytasz mi, Ola.
Ale niewierzącą byłaś, pani czy to była? Na strony na pani? Dawno? Dziś pierwszy piątek. Panie Jezu, to prawdziwa miłość gdyby raz, gdyś ich połączył w miłość jeszcze bardziej. Jezu, staj się wami, ja idę do miasta, zła, trudny pandemii. Niech święty Charbel was wesprze, Ojcze nasz, Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Gdy drogi pomyli los zły i oczy mgłą zasnuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. A kiedy gniew świat ci przysłoni i zazdrość jak chwast zakiełkuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Poprowadź, jak Jego prowadzisz, przez drogi najprostsze z możliwych i pokaż mi jedną, tę jedną z nich. A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się będę nim co dzień, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
To są bliźniaczki. O, teraz babcia, a to jest co? Tak? Tak? Niech On was błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jedziemy Panem Jezusem nie, mamusię i tatusia też, nie?
Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
A żonę? O, to poproś, Panie Jezu, żeby miał dobrą kiedyś kobietę. On Ci da siłę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech Cię prowadzi Pan Jezus.
Gdy drogi pomyli los zły i oczy mgłą zasnuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. A kiedy gniew świat ci przysłoni i zazdrość jak chwast zakiełkuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Poprowadź, jak Jego prowadzisz, przez drogi najprostsze z możliwych i pokaż mi jedną, tę jedną z nich. A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się będę nim co dzień, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się.
Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.